Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem, wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem. On tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Najpierw zachęta do tego, byście, jeśli możecie, byście dzisiaj na przykład wieczorem, kiedy będziecie kończyć dzień, byście wrócili do Psalmu sto cztery łamane przez sto trzy. To jest ten tekst, ten psalm, który modliliśmy się śpiewając. Błogosław duszo moja Pana. Czasami macie jakieś wątpliwości co do tego, czy umiemy się modlić, jak się modlić i tak dalej. Jest to jedna z najpiękniejszych modlitw, która uwielbia Boga. Słuchajcie, chmury są Twoim wyrydwanem, przechadzasz się na skrzydłach wiatru, wichry używasz do, za swoich posłów, sługami Twoimi ogień i płomienie. Przywoływanie obecności Pana Boga, można powiedzieć, do swojego życia tu i teraz, właśnie wielbiąc Go, ucząc się uwielbienia, jest to naprawdę coś bardzo ważnego. I zobaczycie, że jak będziecie się modlić właśnie rozmaitymi modlitwami, między innymi psalmami, to zobaczycie, że nigdy modlitwa się nie znudzi, dlatego że ona wprowadza coraz to nowe jakieś rzeczy w twoje, w nasz umysł, w nasze serce i wtedy człowiek ma jakby nowe zadanie, żeby zobaczyć na przykład to, że właśnie te chmury jak rydwany, prawda, są, przechadza i Bóg się w, w tych chmurach prze, przechadza. Kiedy będziecie kiedyś na przykład lecieć samolotem i będziecie widzieć i będziecie ponad chmurami, no to sobie pomyślicie, prawda, że jesteśmy jakby troszeczkę wyżej od Pana Boga, bo On tylko tak po chmurach, a ja tak już ponad chmurami i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście trochę przesadzam po to, żebyśmy zobaczyli, że naprawdę To, co święty Paweł kiedyś mówił, módlcie się nieustannie. Naprawdę w pewnym, w każdym momencie naszego życia możemy się modlić. Możemy używać właśnie tego, co jest dzisiaj, tu i teraz, co widzimy, czego dotykamy, kogo spotykamy. To wszystko może być powód do tego, żeby uwielbiać Boga, wysławiać Go, modlić się, czyli spotykać się z Nim. I to jest pierwsza myśl dzisiejszej liturgii słowa. Druga myśl to oczywiście przypomnienie o tym, mamy być, papież Franciszek zadał nam takie zadanie na rok jubileuszowy, żebyśmy, żebyśmy byli pielgrzymami nadziei. I na zakończenie, dwa razy jest w tym fragmencie listu do Tytusa o nadziei, ale chciałbym wybrać tylko jeden. Abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską, łaską Chrystusa, stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Możemy powiedzieć tak, że w nadziei, nadzieja to jest to, co będzie w przyszłości, prawda? W nadziei jestem już dziedzicem życia wiecznego. Czyli żyjąc tutaj nadzieją, jestem dziedzicem. I wyobraźcie sobie, że ktoś jest dziedzicem jakiejś wielkiej fortuny tutaj na ziemi. I to jest coś najmniejszego wobec tego, czego my jesteśmy dziedzicami. Jestem dziedzicem życia wiecznego. Czyli można powiedzieć, że ja mogę stracić to dziedzictwo, bo wiemy doskonale, że ktoś może rozpuścić to, to dziedzictwo, dziedzictwo i może nie skorzystać z tego. Ale tak jak chcielibyśmy mieć jakieś wielkie dziedzictwo tutaj na ziemi, jakiś wielki majątek po to, żeby między innymi dzielić się z innymi, żeby coś dobrego zrobić tutaj na ziemi, żeby samemu skorzystać też, czemu nie? To tak jak chcielibyśmy, żebyśmy mieli, byli takimi dziedzicami, to przypomnijmy sobie, że jeżeli mamy być pielgrzymami nadziei, to mamy innym pokazać, przede wszystkim może sobie, ale także i innym, że warto być dziedzicem życia wiecznego. Nie można tego dotknąć, zważyć, ubrać się w to. Natomiast można tym żyć. W jaki sposób? Na pewno ja jako kapłan inaczej, a wy w swoim powołaniu inaczej. Pomyślcie, co to znaczy żyć nadzieją dzisiaj. I czy tę nadzieję tylko przekażemy na sposób zewnętrzny, czy pomyślimy o tym, żeby także drugiemu człowiekowi pokazać, że istnieje życie wieczne. Bez Pana Boga i z Panem Bogiem.
I trzecia myśl to oczywiście dzisiaj na zakończenie naszego słowa homilii będę Was prosił, żebyśmy odpowiedzieli na te pytania chrzcielne. To tak przy okazji, zupełnie nawiasem mówiąc, chcę Wam powiedzieć, że rzeczywiście to, co piszą w, w gazetach, w internecie podają, jest faktem, że rzeczywiście jest, jest jakaś zapaść, jeśli chodzi o ilość urodzeń. I my to odczuliśmy także i w tym roku. Powiem Wam, że kiedyś, jak byłem tutaj jeszcze wcześniej, to było trzysta pięćdziesiąt chrztów. W zeszłym roku było, dwa lata temu było dwieście chrztów. W zeszłym roku było sto pięćdziesiąt. To jest o jedną czwartą mniej w ciągu jednego roku. To bardzo dużo. To tylko przy okazji, żebyśmy modlili się o to, żebyśmy nie wymarli jako naród. Trzeba o tym wiedzieć i mieć tego świadomość. Więc módlmy się także, aby nas nie brakło. Natomiast y, dzisiaj nie ma chrztów, więc, a wiemy, że czasami w czasie mszy świętej chrzcimy dzieci, właśnie po to, żeby przypomnieć sobie właśnie te pytania. I dzisiaj właśnie między innymi na temat tych pytań. To są trzy pytania, wiecie, pamiętacie, czy wyrzekacie się? I trzy pytania, czy wierzycie? Chciałbym zwrócić uwagę na to, że warto od czasu do czasu przypomnieć sobie, jaka jest moja decyzja życia. Ja wiem, że czasami człowiek poprzez słabości, poprzez grzechy czasami się tak zdołował, że myśli sobie, że już na pewno Pan Bóg w ogóle na mnie nie spojrzy. Bo co to ze mnie za dziecko Boże, które bez przerwy się wymyka Bogu, swojemu Ojcu. I wtedy, kiedy przyjdzie taka refleksja, taka myśl, to przypomnij sobie zawsze w swoim sercu, a jaka jest twoja decyzja. Bo to, że uległam, uległem jakiemuś grzechowi, jakiejś słabości, to jest grzech i nie dyskutujmy z tym. Natomiast proszę pamiętać, że bardziej się dla Pana Boga liczy to, co ty po tym grzechu chcesz zrobić. Czy chcesz w nim trwać? Czy nie chcesz się tego wyrzec? Czy jednak chcesz się wyrzec? I dlatego też wyznanie wiary w każdą niedzielę, właśnie publiczne, po to między innymi chodzimy na wspólną modlitwę w niedzielę, to publiczne wyznanie jest przypomnieniem: wyrzekam się zła, wyrzekam się grzechu, wyznaję moją wiarę. I czasami moja wiara jest ta chropowata, bo czasami, prawda, mówimy, czy wierzysz na przykład w świętych obcowanie, a tak nie za bardzo mi się chce modlić, czy do świętych, albo w ogóle, czy to rzeczywiście jest prawda, czy na przykład wielu ludzi na przykład nie wierzy w zmartwychwstanie ciała.
I tak jak kiedyś przeprowadzono właśnie taką sondę, to rzeczywiście ona przypominała, że z tym zmartwychwstaniem ciała i życiem wiecznym to tak różnie jest także i wśród tych, którzy przyjmują Słowo Boże w czasie mszy świętej, przyjmują Komunię Świętą w czasie mszy świętej. Dziwne to jest, ale tak jest. I dlatego dobrze jest właśnie, kiedy odpowiemy sobie dzisiaj trzy razy, czy wyrzeka się, wyrzekacie się, i trzy razy, czy wierzymy, byśmy przypomnieli sobie, że taka jest moja decyzja. Decyzja za wiarą, za tym, że ja wyrzekam się wszystkiego tego, co złe jest, szatana i wszystkich jego dzieł, a wyznaję moją wiarę, bo wierzę i ufam Mu. Dlaczego? Jemu, czyli Jezusowi Chrystusowi. Dlaczego? Dlatego, że chcę żyć wiecznie razem z Nim. Więc będziemy się modlić także i dzisiaj w czasie tej mszy świętej, bo jak zwykle modlimy się w intencji całej naszej parafii, w intencji wszystkich parafian, wszystkich tych, którzy mieszkają na terenie naszej parafii, wszystkich przyjaciół Opatrzności Bożej, wszystkich tych, którzy razem z nami się tutaj modlą. Właśnie modlimy się dzisiaj o taką codzienną decyzję, zwłaszcza taką decyzję, kiedy coś nam się nie uda, kiedy popełnimy grzech, żebyśmy wiedzieli, że ten Ten powrót jest naprawdę bardzo ważny. Powrót codzienny, codzienny. Więc powstańmy teraz i chcę Wam i sobie także zadać to pytanie, które, pytanie, na które kiedyś odpowiadali bardzo często nasi rodzice i chrzestni, a dzisiaj to ja dzisiaj chcę w sposób świadomy i dobrowolny odpowiedzieć Bogu na to pytanie. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Wyrzekamy się. Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Wyrzekam się. Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Wyrzekamy się. Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Wierzymy. Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Wierzymy. Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół Powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, w tej wierze trwajmy.